Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, która mutacja tak naprawdę jest lepsza, czy Cursed, czy radioaktywna. I do tego odcinka zaprosiłem mojego widza i zobaczymy, kto zdobędzie lepsze brainroty w danej mutacji. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. A dzisiaj ze mną jest Cheetos, siemano Cheetos.
Siemano, siemano.
Ogólnie jak myślisz, która mutacja jest lepsza, czy twoja radioaktywna, czy moja Cursed najnowsza?
No powiem ci tak, jeżeli miałem patrzeć pod względem wyglądu, myślę, że twoja jest lepsza, ale no oczywiście ja muszę wygrać ten odcinek.
No zobaczymy, jak to będzie, powiem tak, nieraz z kreseczką nagrywałem, niestety za dobrze mi nie szło, ale mam nadzieję, że dzisiaj z tobą uda mi się wygrać.
No słuchaj, no zobaczymy, zobaczymy, ale na pewno nie będzie łatwo.
No nigdy nie jest łatwo, także widzowie, dajcie mi sekundę, ja tylko odpalę klasycznie trzy taśmy i admin laka. No to co, trzy dywany i zaczynamy. Ogólnie zasada zawsze była taka, że każdy wybierał jeden dywan, dzisiaj widzowie jest troszeczkę inaczej, z racji tego, że nie mamy stuprocentowej pewności, że zrespią nam się brainroty w danej mutacji, więc korzystamy po prostu z trzech taśm i każdy bierze swojego brainrota. Na przykład tutaj Cheetos bierze radioaktywnego, ja jak widzicie Cursed. I pierwsze co się respi w ogóle, patrz to, Galaxy Dragon i Gold Strawberry Elephant, a my tego nie możemy wziąć nawet.
Człowieku, mi tu się już respi najlepszy brainrot, nie masz tu ze mną już szans, Pipi Kiwi wlatuje do mojej bazy.
Co ty zdobyłeś, człowieku? Nie, dobra, dobra, to jest przesada, za dużo dostałeś na start, zbyt mocnego brainrota, zazdroszczę szczerze mówiąc. I ogólnie ja się tylko boję, żebym w tym odcinku się nie mylił mutacjami, bo Bloodroot jest bardzo, naprawdę bardzo podobna co do właśnie Cursed tak naprawdę mutacji, powiem ci szczerze. Na przykład mamy tu pralkę, która mega przypomina tak naprawdę nową mutację, jest w wersji Bloodroot. O, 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 pierwszy brainrot Cursed, no powiem tak, mam epika, okej, nie będę narzekał, ale mamy też tak naprawdę brainrot Goda, okej, dwa brainroty na start, niezbyt dobre, ale lepiej mieć te dwa niż nic nie mieć, prawda? U ciebie widzę też mocne rzeczy, Pipi, Corny, tu Hikleteira ci się zrespiła, ej dobra, ty na razie masz lepiej, widzę, tobie się lepsze rzeczy tak naprawdę respią.
No wiesz, no ogólnie no sama mutacja jest ogólnie ładniejsza od twojej, więc oczywiście nie masz tutaj ze mną szans. No.
No zobaczymy, zobaczymy, pamiętaj, jest dopiero początek. W ogóle widzowie, jednej rzeczy wam tak naprawdę nie powiedziałem, ile trwał będzie ten challenge. Dokładnie piętnaście minut, bo na tyle odpaliłem admin laka i na tyle odpaliłem trzy taśmy. Więc tak naprawdę po piętnastu minutach porównamy sobie, kogo baza jest ładniejsza i lepsza. A patrzcie, co ja tutaj mam, Tough Toucan, dobra. Powiem ci tak, kominek jeszcze się respi. O nie, on mi będzie przeszkadzał, tak? Okej, rozumiem, żebym nie podniósł, spokojnie, spokojnie. Ja już nie raz grałem, więc wiem, jak tutaj to ominąć. Ale u ciebie widzę ciekawe rzeczy radioaktywne się respią, naprawdę bardzo ciekawe. O, mamy Chips and Queso, yo! Ej, dobra, tego brainrota powiem wam, że bardzo chciałbym zdobyć w tej mutacji. W normalnym tak naprawdę Steal a Brainrot, bo bardzo ładnie wygląda, szczerze mówiąc. A u ciebie jak tam? No, Espresso Signora widzę. Tu foka jakaś idzie normalnie, masz Lucky Bloki, o, Lucky Bloki możesz wziąć, dobra, Lucky Bloki możesz wziąć, dobra, patrz co mi się zrespiło, Fragama, człowieku, rozumiesz to? Fragamę mam. Ej, dobra, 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 bo ja widzę, że ty chcesz to kupić, nie, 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 ja tego będę bronił, człowieku, nie kupisz tego, nie ma szans, ja to będę bronił, ja to będę bronił, to musi iść do mojej bazy stuprocentowo.
Nie, kolego, kolego, zostaw to, zostaw to, ja muszę mieć tego brainrota. Może tobie wezmę tego Hikleteirę. Albo dobra, widzowie, szybko idziemy do bazy zlokować sobie ją, zanim Cheetos mi cokolwiek tu ukradnie albo usunie tak naprawdę. Dobra, tak na razie wygląda nasza baza. Powiem tak, nie narzekam, jest naprawdę bardzo mocna. A jemu takie Los Tortusy na przykład się respią, rozumiecie? To nie ma szans, że ze mną wygra. No chyba że jakiś O G mu się zrespi w jego mutacji. O, Fragola, jeju, jaki stary brainrot. On był tak naprawdę jeszcze z tego crafta, o ile dobrze pamiętam. No powiem tak, ciekawie na pewno wygląda, ciekawie, ale mało ogólnie generuje. cztery miliony na sekundę, kiedyś to było dużo na początku stealabrainrot, teraz cztery miliony, no niestety usuwa się takie brainroty. Te czasy, wam powiem, widzowie, szybko się strasznie zmieniają. Kiedyś tak naprawdę jak mieliście w bazie milionówkę albo taką lawakę, to każdy się cieszył, normalnie był niesamowicie ucieszony, a teraz jak ktoś ma milionówkę, to ją po prostu kasuje. A przy okazji Esok jeszcze idzie, witam, witam cieplutko. Ej, dobra, idę zobaczyć, co jest w twojej bazie, jestem ciekawy, co udało ci się zdobyć obecnie. Poza tym radioaktywnym Pipi Kiwi to nie za dobrze to wygląda.
Ale patrz, teraz tutaj z Lucky Blocka wylatuje mi tutaj Los Burritos Banditos i cię to boli, widzisz to?
Ej, co jest? Ej, jaki farciak, dobra, to jest ustawione, nie ma opcji, że tak dobrze trafiasz, nie ma opcji. Przecież na to jest chyba pół procenta, żeby to trafić.
Jeszcze, jeszcze La Casa Boom mi tutaj latuje, człowieku, nie masz tu szans, ty coś tu mówisz, ale tu nie masz szans.
Nie ma szans. Nie ma szans, że on... Nie, dobra, nie, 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 nie udało mi się, chciałem mu przeszkodzić, no. Ej, dobra, La Casa Bu, powiem tak, bardzo ładnie ci poleciało. Ile on daje? osiemset pięćdziesiąt milionów? Tak, osiemset pięćdziesiąt milionów. Dobra, powiem tak, teraz czuję się troszkę zagrożony. I jest se serio szansa, że mogę przegrać. Dobra, na szczęście mam jeszcze tą fragamę, dobra. Przynajmniej tyle, ale i tak Dragon, o dobra, Dragon, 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 to on jest cursed wersji? Dobra, on jest cursed wersji, widzowie, musimy go kupić, bo inaczej przegram. Proszę, by mi się udało go kupić, dobra, uwaga, kupiłem, kupiłem, kupiłem. Tylko nie wiem, czemu ten Dragon nie idzie do mojej bazy, bronimy go, bronimy, musimy go obronić na pewno, żeby Cheetos go nie kupił. Uwaga, mamy Dragona. Jedyne, co może tak naprawdę jeszcze Cheetosowi się zrespić, to też Dragon, albo tak naprawdę, nie wiem, O G, Strawberry Elephant albo Skibidi. Mam nadzieję, że ci się to nie zrespi, nie żebym ci nie życzył, ale wiesz, chcę wygrać dzisiejszy odcinek. I przy okazji Cerberus nowy, półtorej biliona, rozumiesz to? Cerberus, ej dobra, już wiem, która mutacja jest tak naprawdę lepsza. I jeszcze Los Candies, okej. Powiem tak, lubię radioaktywną, ale Cursed zdecydowanie więcej szczęścia ma. Patrz, co tu się respi, człowieku, czy ty to widzisz? I dalej myślisz, że uda ci się wygrać?
Oczywiście, człowieku, przecież już właśnie traci swojego ukochanego Los Candies.
No dobra, jeden nic mi nie zmieni, ci powiem. Fajny brainrot, nie powiem, że nie, ale jeden nic nie zmieni. Mam Cerberusa, mam Dragona, także życzę ci powodzenia oczywiście.
Człowieku, tu mi się za chwilę respi Strawberry Elephant lub Miał i wygrywam ten odcinek, co mam ci innego powiedzieć?
No może ci się zrespić, ale musisz jeszcze go kupić, a tutaj na to ci nie pozwolę na pewno. O dobra, Tic Tac Sahur, Kurset, ale ty też coś masz, widzę tutaj. Dobra, widzę, że też masz coś mocnego. Ja ci nie pozwolę tego kupić, nie ma możliwości, bo to jest za mocne. pięćset milionów na sekundę? Nie ma takiej możliwości, że to będzie w twojej bazie, nie ma takiej możliwości. Uwaga, bronimy, bronimy, żeby tylko Cheetos tego nie miał. Dobra, gdzie ty idziesz, gdzie ty idziesz? Nie, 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 spaghetti za blisko twojej bazy, spaghetti za blisko, dobra, zdążyłem. Ej, co ty kradniesz Tic Taca? Oj, dobra, nie dość, że nie ukradniesz, to spaghetti nie będziesz miał, jak się z tym czujesz?
Człowieku, ja tego spaghetti odzyskuję na spokojnie.
Tak na spokojnie, że nie jestem pewien, że ci się uda. Uwaga, uwaga, dobra. Próbujemy, próbujemy, widzowie. Nie może dostać tego spaghetti, to za dużo mu pomoże. To mu za dużo pomoże. Nie możesz dostać spaghetti, to ci za dużo pomoże.
Ale walka o tego spaghetti jest potężna. Dobra, powiem ci tak, weź sobie tego spaghetti. Ty chyba nie widziałeś, co się u mnie wydarzyło teraz. Patrz to, O G się zrespił, O G Cursed, rozumiesz to? O G Strawberry Elephant. Powiem tak, nie ma problemu, weź sobie tego dragona, szczerze możesz z tego wziąć z racji tego, że tak naprawdę nie kupisz tego Strawberry Elephanta. Żartowałem, nie możesz, żartowałem, to był prank. Nie no, co mi się tu respi, widzowie, to jest szalone, to jest turbo szalone, co mi się respi. Teraz mamy O G, tu jeszcze spaghetti mamy, którego usuniemy, bo Cheetosowi się nie udało zdobyć. No idziemy sobie jeszcze przesłać na sam dół ogólnie tego Strawberry Elephanta, ale przy okazji tej mutacji, widzowie, to powiem wam, że ta baza wygląda naprawdę niesamowicie. Jak na przykład radioaktywna mi się podobała ostatnio najbardziej, to jednak zmieniam zdanie. Jednak Cursed baza wygląda zdecydowanie lepiej. A ty co sądzisz, Cheetos?
Słuchaj, no moja baza będzie lepsza, dlatego bo wygram ten odcinek, no.
A no, to, to możliwe, to możliwe, nie zaprzeczam, ja ci kibicuję, ale ogólnie wizualnie, które ci się bardziej podoba?
No moim zdaniem o, osobiście bardziej mi się podoba Cursed, bo jest taka bardziej mroczniejsza i pasuje tutaj właśnie do tych wszystkich brainrotów.
A to prawda, to prawda, no jest ładna, naprawdę, taka mroczna. To jest taka baza, którą chciałbym w normalnym stealabrainrot, ale jest za ciężka do zrobienia. Chociaż powiem wam, widzowie, że ostatnio sami podczas Taco Tuesday powiedział, że troszkę ułatwi tą bazę do zdobycia. Nie wiem, czy tak będzie, miejmy taką nadzieję. Wtedy może mi i Cheetosowi uda się ją zrobić, prawda?
No może się uda, zobaczymy.
Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Przy okazji tu się Mioul nie respił? Czy miałem tutaj pokazanego Mioula i się nie zrespił? No nieźle, nieźle. Ale patrz, co tu idzie, człowieku, Rejkuni Jantali. Ej, bardzo rzadki brainrot. Jakbym go miał, może bym wygrał, ale no, powiem tak, niestety jest Bloodroot. A tobie się coś takiego respi. Ogólnie powiem ci, że ten brainrot był bardzo ciężki tak naprawdę. Nie wiem, czy do zdobycia, on był chyba do wyłowienia, o ile się nie mylę. No i był bardzo ciężki. Aż ci go zostawię, bo i tak mam taką przewagę, że nie ma szans, że ze mną wygrasz już. O, i jeszcze się odpalił Cursed Event. No dobra, to teraz już na pewno przegrałeś, nie ma szans, że wygrasz. Ja teraz będę miał podwójną szansę na zdobycie no, mojej mutacji.
Zaraz mi się tutaj zrespią dwa O G-ki i nie będzie się na pewno już ze mną szans.
No zobaczymy, szczerze życzę ci jednego, bo wtedy na pewno będzie ciekawie. Wtedy będzie rywalizacja, komu uda się wygrać tak naprawdę tą walkę na mutację, nie wiem jak zwał, tak zwał. Ale mamy... Nie, już miałem powiedzieć, że Money Money Pagi, ale on jest Bloodroot, strasznie mylą mi się mu te mutacje. Dobra, powiem tak, zostały jeszcze trzy minuty, raczej nie ma szansy, że wygrasz, więc dam ci lekką przewagę. Ja sobie na chwilkę pójdę ze dwu, dosłownie zrobię sobie tylko coś do picia i zobaczymy, czy tobie w tym czasie uda zdobyć się coś ciekawego. Także ja idę dosłownie na minutę ze dwu.
I dobra widzowie, skoro go nie ma, no to dobra, bierzemy oczywiście szybko tego Strawberry Elefanta, bierzemy go szybko, bierzemy, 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 zobaczmy, czy uda nam się. I dobra, udało nam się wziąć, jeszcze co, co by tu wszystko zabrać, zabierzmy, dobra, zabierzmy tego dragona, zabierzmy tego dragona szybko, żeby tylko się udało, tylko nie wrócił.
Ej, co jest? Co jest? Co się stało? Ej, co ty mi bierzesz, człowieku? Ej, ja bazę miałem zlokowaną, oddaj to! Ej, co ty mi wziąłeś w ogóle? Czemu Dragona mi wziąłeś? Nie, dobra, lokuję tą bazę, jeszcze mam na szczęście Strawberry Elefanta, na całe szczęście Strawberry jest jeszcze.
Eh.
Ty teraz na pewno nie wygrasz.
Jest Jesteś tego pewny?
Nie, nie, nie zdążyłbyś tak dwóch wziąć, nie ma szans, przecież miałem zlokowaną bazę, jak ty to w ogóle zrobiłeś?
Słuchaj, no magia, magia.
Nie, dobra, gdzie jest mój strawberry? Nie, dobra, nie, dobra, to jest przesada, to jest przesada. Ja ci tu daję szansę, żebyś zdobył dobre brainroty z taśmy, a ty zdobyłeś dobre brainroty, ale nie z taśmy, tylko z mojej bazy.
Chcesz coś zobaczyć? Chodź do mnie na piętro do góry.
Już idę, już idę, już idę, poczekaj, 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 już idę, już idę, już idę, już idę, no niestety, już myślałem, że chociaż trochę sobie pomogę. Co tam, pokaż, nie, dobra, człowieku, oddaj mi to, proszę cię, oddaj mi tego O G chociaż, proszę, nie, nie kasuj ich, nie kasuj ich, człowieku, proszę cię, zostaw mi chociaż dragona, to był mój dragon.
I patrz teraz.
No nie, no nie, najgorzej, widzowie, dobra, teraz jest szansa, że uda mu się wygrać, dobra, jeszcze raz spróbujemy go wziąć. Została minuta challenge'u, jeżeli teraz nie zdobędę czegoś dobrego, to możliwe, że Cheetos to wygra, chociaż czekajcie, czy jak on mi zabrał te dwa brainroty i tak ma szansę wygrać? Dobra, na szczęście nie wziął jeszcze jednego brainrota, jest szansa wygrać, jest szansa wygrać. No chyba, że mu się teraz coś bardzo mocnego zrespi. No i skończył się event, skończył się event, więc chyba kończymy tak naprawdę. Ej, dobra, nie. Co tu się jeszcze na idealnie sam koniec respiło, rozumiecie? To nie, dobra, proszę, żebyś tylko tego nie wziął, bo jeżeli ty to weźmiesz, to tak naprawdę wygrasz ten odcinek. Skąd ty masz meduzę? Halo? Dobra, szybko widzowie, żeby tylko on tego nie wziął, bo tak naprawdę ja chyba wygram, ale jeżeli weźmie, no to raczej przegrałem już, no to chyba przegrałem. Jakim cudem ty w trzy minuty ze mną wygrałeś teraz? Dosłownie widzowie, w trzy ostatnie minuty totalnie ja wygrywałem. Nagle w trzy minuty Cheetos ze mną wygrał, rozumiecie to? On ma takie szczęście, nie dość, że mu się teraz na sam koniec O G radioaktywny zrespił, to jeszcze ukradł mi dwa potężne brainroty. Dobra, to jest przesada, Cheetos, to jest przesada. A dla mnie jakiś Cursed Dragon się zrespi albo cokolwiek? No oczywiście nie, candy, candy dostajemy tylko. No nic, podsumujmy sobie, co udało nam się dzisiaj zdobyć. Zapraszam do mnie, bo ja mam tylko jedno piętro, więc u mnie będzie szybciej. Tak wygląda ogólnie lewa strona, no bez szału, szczerze mówiąc, bez szału, ale prawa już zdecydowanie lepiej. Mamy Fragamę dziewięćset M i Cerberusa półtorej biliona. No to podliczmy sobie, ile to wszystko by dawało ogólnie. No to ogólnie, widzowie, moje wszystkie brainroty dają trzy przecinek sześć biliona. I teraz tak, czy wygrałem? Powiem tak. Cheetosa jeden brainrot generuje więcej niż cała moja baza. On ma dosłownie Strawberry Elefanta cztery przecinek sześć biliona. No dobra, otwórz bazę i pokaż, co udało ci się zdobyć.
Więc tak, mamy tutaj nas, naszego skromnego Pipi Kiwi na początek.
Najlepszy brainrot z tych wszystkich moim zdaniem.
I patrz w ogóle co idzie, idzie radioaktywny mioul, człowieku.
Nie, dobra, to jest już przesada, dobrze, już challenge się skończył, ale to już jest przesada, co tobie się respi, człowieku, co tobie się respi? No i dobra, widzę, masz La Casa Bu, tutaj Los Burritos, Cookie and Milky, Strawberry Elephant, tu mamy Fishino, tu mamy Los Candies, okej, ciekawie, poczekaj sekundę. I już jestem, już jestem, poczekaj, co ty miałeś? Ogólnie co ty miałeś? Podkreśl mi tutaj jeszcze raz, co ty miałeś?
Aha, aha, aha.
No nie, no powiem ci, słaba ta baza, co ty masz jakieś sto milionówki? Tylko może na drugim piętrze masz coś ciekawszego. No powiem tak, widzowie, słabe rzeczy on tutaj ma, ja myślałem, że on ze mną wygrał, a tu takie słabe brainroty. Tu tylko jeden brainrot fajny, sześćset milionów, no ale chyba Cheetos i tak nie udało ci się ze mną wygrać. I Cursed bazy i ogólnie Cursed mutacja jest tak naprawdę lepsza. Nie no, a tak na poważnie, widzowie, to zwycięzcą dzisiejszego odcinka jest Cheetos, jednak faktycznie udało mu się tego Strawberry zdobyć oraz inne brainroty, więc serdeczne gratulacje dla ciebie. Następnym razem z tobą wygram.
Ogólnie dziękuję, dziękuję, ale no słuchaj, no wiesz, no następnym razem pewnie też wygram, więc nie bądź taki pewny siebie.
No zobaczymy, zobaczymy następnym razem.
A póki co, widzowie, zróbmy sobie jeszcze jakiś fajny konkurs dla was na zakończenie. A dzisiaj do wygrania macie coś takiego jak Brainrota generującego sto trzydzieści osiem milionów na sekundę, a mianowicie Los Candy z mutacją świąteczną. A jeżeli chcecie go wygrać, banalnie proste zasady. Łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodałem cię znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i odbierz swojego Brainrota. I teraz tak, widzowie, jedna prośba do was, jeżeli wygracie, naprawdę zgłoście się po tego Brainrota, bo ostatnio ludzie zbytnio się nie zgłaszają. I wiecie, potem ja zapominam, co tak naprawdę miałem do rozdania. Więc najlepiej jak chcecie odebrać, to nie wiem, możecie wbić do mnie na live'a, mam codziennie live, napisać siema, wygrałem Brainrota i wtedy wam dostarczę po prostu. Bo naprawdę ostatnio robię ciągle te konkursy dla was, ale wy w ogóle tych Brainrotów nie chcecie odebrać, a ja potem nie pamiętam, co mam do rozdania, więc proszę was, odbierajcie wasze nagrody. A póki co już będę zmykał, więc bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki, elo elo, puu!